Halo, halo, widzę, siemaneczko, z tej strony Zakrzak i słuchajcie, witam was tutaj w dzisiejszym sklepiku, czyli e, sklepiku z piątego grudnia i na początku powiem, że możecie zostawić suba na tym kanale, żeby być, widzę, na bieżąco, no i po prostu e, lecimy po pięćdziesiąt tysięcy do końca roku, kto wie, może nam się uda. E, i tutaj dodamy oczywiście do znaków dziesięć osób, które zaprosiły mnie do znaj, a zarazem wesprze mnie z moim kodem w sklepie Zakrzak, więc słuchajcie, widzę, jak wy chcecie mieć mnie w znaj, to śmiało wpisujcie kodzik Zakrzak do sklepu i zapraszajcie. Dobra, przyjmujemy, przyjmujemy, przyjmujemy jeszcze tu trzy osoby. Trzy i lecimy obczaić nowy sklepik. Yy, słuchajcie, oczywiście możecie użyć mojego kodu ZAKRZAK w sklepie. Dziękuję wszystkim wspierającym. Yy, tutaj potwierdzimy. I co mamy w sklepie, widzę? A w sklepie mamy, słuchajcie, yy, powrót kolejnych takich świątecznych, zimowy, zimowo-świątecznych skinów. Yy, na początek wlatuje pani Jagódka. Yy, bardzo dawno jej nie było chyba w sklepie. Chyba właśnie była ostatnio w siódmym sezonie. Jeżeli wiecie, to napiszcie mi właśnie na, na, na tym, yy, w komentarzu, ale tak mi się wydaje. Yy, co tu dużo mówić. Bardzo taka całkiem ładna elfka, skrzydła ma takie, hmm, jakieś dziwne, takie pozamarzane troszeczkę, aczkolwiek wcale jej to nie ujmuje, że jest naprawdę ładnym skinem i w sumie serdecznie wam go polecam, bo no, w ogóle na mapie prawie takich nie widziałem, mało osób je kupiło i były całkiem rzadkie. Fajny, fajny. Idąc dalej mamy, widzę, Krasnoluda, Grimblesa inaczej mówiąc. Tutaj nasz ziomek, który ma <laughs> dwa style, taki i chłopie, kiedy oni mu to dodali? Takie oczy ma straszne, jak ten. Yy, no, jak jakiś taki robot jakby, nie? Taki, który zagładę chce jakąś zrobić. <laughs> Tutaj taki, wiecie, miły, a tu taki łe. Fajnie to wygląda. Słuchajcie, do niego mamy przymrozek, czyli e, taki kilof. E, taki kilof mm, ze słonecznikiem, z kwiatkami i z latarnią, z zamarzniętą rączką, czyli, czyli, czyli zimowy. W ogóle on jest reaktywny, więc prawdopodobnie ta lampka świeci. E, może w ciemności, może gdzieś, nie wiem, nie wiem. E, dalej widzę, mamy Last Forever Rolex, czyli I just wanna rolly rolly, coś takiego. Na pewno to znacie. Mamy Last Forever, czyli synchronizowana emotka, widzę, którą możecie tańczyć razem z kumplem poprzez kliknięcie przycisku jakiegoś tam na swojej klawiaturze, który macie podbindowany. No i tańczycie w tym samym czasie ten taniec, więc to jest mega fajne. Polecam wam serdecznie oba te tańce. Dalej mamy Kuno, czyli tutaj naszą panią ninja. Pamiętam, jak się jarałem tym skinem, jak wszedł do sklepu po raz pierwszy. Masakra. Do niego mamy również Kenji, czyli męską, męską wersję tego skinka. Yy, mamy również Sokół, czyli jedna z niewielu lotni za tysiąc pięćset V-Bucksów. Yy, szpony, czyli ich kilofy. Yy, takie wiecie, podwójne kilofy. Yy, całkiem fajne. I mamy nabijacz, czyli taki za pięćset. No, nabijacz mi się bardziej podoba niż te szpony, szczerze mówiąc. Yy, fajny, fajny kilof. Yy, to tyle widzę od nich. Mamy również tutaj br bryzgorel, bryzgorelele. Yy, Taki skinek, no taka malarka, wiecie, taka, taka właśnie artystka jakaś, artysta malarz, słuchajcie. Ciekawy skinek, ciekawy, ciekawy. Yy, co dużo mówić, no ładny, na pewno ma fajne spodnie, fajne dziury. Yy, nie no, ja polecam, mi się podoba, nie wiem jak wam. Takie nawet osiem na dziesięć na pewno na top model jest fajny. Dalej mamy Panią Pustyni. Pamiętam, jak te skiny wyszły, widzę, tak się jarałem tym skinem, że od razu go sobie kupiłem, kozaczek. Yy, mamy linię skanowaną, czyli skórkę do broni za trzysta V-Bucksów. Yy, jak w Biedronce panie wam, wiecie, skanują te kody kreskowe, to coś w tym stylu, nie? <laughs> Coś w tym stylu. Załamka, pyk. Yy, papier, kam-, papier, kamień, nożyce. Yy, za dwieście możecie sobie pograć z kimś. Opalizujący kill-off, mega fajny, kupiłem go kiedyś też od razu, jak wszedł do sklepu w trzecim sezonie. Ale to było dawno temu, widzę, niesamowite. Ale jest naprawdę fajny. Yy, w ogóle patrzcie, posiadane <laughs> X D. Yy, zestaw Kratosa, Kratos dalej w sklepie, jeden z lepszych killofów w gierce, yy, który, słuchajcie, zamarza, no to jest przepiękne, z, ze zintegrowaną emotką, dzięki której zamarza. Oraz mamy też lotnię i tutaj taki plecak, no, no, no straszny, straszny plecak, no i sam właśnie Kratos. Dalej mamy elfkę, świąteczny lizak i zestaw zamarzniętego sprzętu, czyli coś, co mieliśmy wcześniej. No i widzę, do sklepu trafił pakiet Jokera, yy, właśnie dzisiaj, mm, w sensie już był od kilku godzin, ale pokazuję wam to na dzisiejszym sklepie, więc możecie sobie kupić sto dwadzieścia złotych, nie jest to tanie, yy, ale myślę, że, że warto. Dużo skinów, dużo fajnych dodatków i fałdolce jeszcze jakieś są podobno. Nie mile, no ale, ale fajnie. Yy, I co widzę? Ekipa Fortnite, karnet bojowy, pakiet serwis się nie zmienił. I co? Polecam dzisiaj oczywiście Jagódkę, tutaj te skiny i, i te dwa tańce serdecznie. Oczywiście jak coś kupujecie, widzę kodzik zakrzak do sklepu, możecie sobie wpisać. Dziękuję wszystkim. E, co? Zostawcie suba na kanale, na drugim kanale wbijajcie na Discorda, link w opisie. E, ja wam już życzę miłego dzionka i zapraszam was na streamka, który odbędzie się, e, jutro, w sensie dzisiaj, jak to oglądacie na moim kanale, więc i to tyle ode mnie. Dziękuję, widzę, za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, do później. Cześć, cześć!